Nie no, powiem wam, że nasz pan łowczy robi robotę. <laughs> Bela wywieziona, schowana. I leży, zrzucił. Ole petardo. Przepiękny. Zobaczcie, przykryta świerkiem, żeby ludzie nie widzieli. Ja tu się rozglądam od razu za parę, ale tu nie ma. Ale zobaczcie, jaki klamot. Przepiękna tyka. O Jezu. Z nocy. Ale z dwa i pół kilo, dwa siedemdziesiąt. Ole piękno. No. Naprawdę, tydzień czasu chodziłem, nic nie znalazłem. Jest, jest. Powiem wam, że teraz znalazłem tą tyczkę, to jest takie szczęście, jakbym pierwszy w sezonie znalazł. Naprawdę. Byków nie widać. Ludzi, powiem wam, też nie widać mało. W sumie nikogo nie widziałem. Ale leży, leży piękny klamot. Naprawdę, czternastak ułamany. Prześliczna. Tyczunia. Największa w tym sezonie, chociaż sezon się dopiero zaczyna. Także mówię, jest piękność, piękność. Po szczęście sprzyja znowu. Trzeba zapierdalać. Jeszcze raz mówię tu, chyba dla pana łowczego muszę jakiegoś browara postawić za tę belę. <laughs> No mówię, belę wyczaję po węchu. Jeszcze mrozek rano jest, to czuć z daleka. Także pozdrawiam, będę szukał do pary.